Witam wszystkich bardzo serdecznie w osiemnastym odcinku modyfikacji do Minecrafta. W tym odcinku zaprezentuję Wam modyfikację Lego, co dodaje do naszej gry klocki Lego. Zapraszam do oglądania. Żeby zrobić klocek, będziemy potrzebowali żywicy. Żywicę robimy z jednego klocku piasku yy, i z liści wychodzi nam jeden taki proszek jakby żywicy. Yy, z żywicy robimy sobie oczywiście klocek Lego. Niezależnie jak go postawimy, to i tak klocek Lego zostanie zrobiony. Teraz ja zrobię każdego koloru klocek Lego. Ok, jak widzicie, wszystkie klocki Lego zostały zrobione. Prawym przyciskiem myszy oczywiście y, kładziemy sobie nasz klocek. Klocki się normalnie łączą. Ym, tutaj możecie zobaczyć. Y, tutaj jak widzicie jest napis Lego, ale normalnie y, jak go postawimy, nie widać napisu Lego, więc to jest też bardzo fajne. Y, moim zdaniem modyfikacja, y, jeżeli chcecie po prostu się pobawić w takie Lego, jest bardzo przydatna, y, ale trochę mi się nie podobają ogólnie kolory tego, są takie jakby sztuczne i daję tej modyfikacji tak jakby pięć na dziesięć. No, no to, to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Żegna się z wami Koka. Nara.